Tym razem sprawdzimy racje żywnościowe, które akurat mam przed sobą. Pierwsze to są brytyjskiej armii, racje żywnościowe 24 godziny i drugie francuskie. No i po prostu spróbuję ocenić, coś opowiedzieć, żebyście mogli poznać produkt i sami zdecydować. Fajnie jest, jeżeli umiemy sami zorganizować jedzenie w trudnym plenerze, natomiast może nam się zdarzyć, że nie mieliśmy ani czasu, żeby się do tego przygotować, ani takiej potrzeby, więc chyba najlepszym sposobem jest zorganizowanie racji żywnościowej. No i o nich właśnie chciałbym powiedzieć, no, coś wam pokazać. Otworzymy najpierw tą brytyjską, żeby była jakaś kolejność i porządek. Co tutaj mamy? No więc w takiej paczuszce, co to jest? Aha, no czyli po prostu taka pasta orzechowa, energetyczna, która ma wysoki poziom kalorii. No i przy niewielkiej ilości połknięcia daje nam to power, tak? Mamy coś takiego. Zobaczmy, co tam jest dalej. Ciasteczka energetyczne, 50 gram, kaloryczne, jako urozmaicenie. Dodatkowo mamy tak, cukier, sól, herbatę oczywiście, nie mogło się obyć bez herbaty. Mamy też, tutaj widzę, może będę wyciągał, mamy herbatę, mamy chusteczkę do odkażania ran, czyli po urazie, gdyby nam się, nie daj Boże, coś zdarzyło. Czyli w takiej racji żywnościowej mamy też takie zabezpieczenie od strony medycznej w razie wypadku. Mamy łyżkę z widelcem. Ona tak charakterystycznie zakończona, dosyć twarda, elastyczna, ale dosyć twarda na tyle, żeby nie złamać się i można było coś sięgnąć. Zobaczmy dalej.
Zapałki. Bardzo ważna rzecz. Jeżeli nie jesteśmy zbyt wprawieni w rozpalaniu ogniska, nie mamy ani krzemienia, zapalniczka nam szwankuje trochę. Także mamy zapałki z draską zabezpieczone przed wilgocią. Myślę, że fajna sprawa. No oczywiście zamiast pasty do zębów mamy taki środek czyszczący w formie tabletek. Bardzo przydatna rzecz. Mamy też, proszę, 3 w jednym, czyli kawę z mlekiem, z cukrem oryginal. Co tutaj jest? W postaci kremu taka odżywka energetyczna. Ale nie będziemy tego rozpakowywać, bo szkoda. Dalej te tabletki, te same. Cukier. W zasadzie jeśli chodzi o tą torebkę, to już to wszystko. Dla porządku posprzątamy to, zobaczymy, co tam będzie dalej. Dobra, jedziemy dalej. Apricot. Szczerze mówiąc, nie bardzo wiem, co to jest, ale to jest jakiś energetyczny z brzoskwini, coś podobnego, bo to głównie o to chodzi, żeby pomóc nam przetrwać w ciągu tych 24 godzin. Kolejny żelek. Snack bar. Bardzo fajna sprawa. Baton energetyczny. No i tu mamy coś w rodzaju drinku, tak? To jest 45 gram, 375 ml wody, czyli mamy taki shaker energetyczny, sandwicha, chusteczki, kolejne ciastka, to już pokazywałem. No i tutaj mamy nerkowce w takiej puszeczce, dosyć praktycznej, jako dodatkowe źródło energii. Cukierki miętowe.
Makaron z kurczakiem. No, 300 gram. W zasadzie to już jest chyba gotowiec, tutaj chyba nie trzeba nic więcej dodawać. No, dla głodomorów na pewno fajna sprawa. Kolejna racja, kolejna porcja. Rice pudding. No to wszyscy wiemy, co to jest. Czyli taki gotowiec dla urozmaicenia. No i to można czasami w sklepach sportowych spotkać. Bardzo fajna rzecz. Nie obciąża żołądka, ale daje takiego kopa. Czekoladę drink. Kolejny baton. I tabletka z zawartością tych najbardziej potrzebnych minerałów i witamin. Witamina C, witamina B1, B2, B6, B12, magnez, wapno, cynk. To przede wszystkim dla sprawności mózgu. Kolejna racja i sos tabasco. I to jest, jeśli chodzi o brytyjskie zapotrzebowanie. 24-godzinna porcja przygotowana przez amerykańskie służby bądź ludzi, którzy się też przede wszystkim tym zajmują i opracowali najbardziej opcjonalne racje.